Siemanko ziomeczki, witam was bardzo serdecznie w grze, która nazywa się Ice Rage Hockey i dzisiaj jest ze mną
Almost.pl
Almos.pl, czyli inaczej Izer. I ta gra to jest taka po prostu gra, taka sobie gra i tu już ostatnio, na czym ona polega? Można tutaj bić kijem i ten, i ogólnie strzelić bramki, tu jest takie. I go bijemy i on ma życie takie dziwne, no. No i tak po prostu można go cały czas lać. I też obrywać. I strzelać gole i tak dalej. Jest masa trybów. Ta gra jest za darmo. No, w sklepie Play normalnie. No to pogramy sobie drugą rundę z jakimś dziadkiem, który ma drugiego dziadka na bramce. I będziemy się zmieniać z tym, z Almostem. Z Izerem, Almostem, czyli Izerem. O kurde. I można też strzelić bramki, jak się strzeli bramkę, to takie coś, jak on nam strzeli, to samo będzie. No, jestem w tej chwili w domu Izera. No i nie. Dobra. No nie, no to dziad. John Gore, Gore. Gore. No nie no. Obrywam cały czas. No i wygrałem. Popatrzcie. Mikołaj ma tyle HP. Dobra. No i kabum. Zobaczymy, czy to wygram. Ta runda będzie udana. To nie Izer. No. O kurde, no. Co za dziad? To jest podróbka, bo on jest niebieski, a Mikołaj jest czerwony. No i padłem. Jak widzicie, niebieski wygrał od początku. Tu są niestety reklamy, więc włączy się jakaś dupna. Dobra, walić reklamację. Przestań to. Zatrzymaj.